Jedna próba, czy może spodobało ci się na tyle, że chciałbyś jeszcze gdzieś tam w filmach się pojawiać?
W piątek e, mam zdjęcia do kolejnego filmu. E, no i po wakacjach e, mam zdjęcia do kolejnego filmu. E, także jestem naprawdę e, bardzo szczęśliwy. Dostałem te dwie, zarówno jedna, jak i druga propozycja, e, to są propozycje, które dostałem e, nie robiąc nic poza tym, że jestem sobą i nagrywam e, filmy do internetu, więc jest to dla mnie naprawdę ogromne wyróżnienie, ogromne.
Czyli gdzie? Ale czy to będą komedie? Co to będzie za rodzaj? E, w- jaki gatunek?
To będą komedie, w, nawet w tym filmie, e, który teraz będę mam w, mam w piątek zdjęcia. E, jestem sobą, jestem Qczajem. E, więcej nie mogę na razie powiedzieć, ale e, no już za moment będzie wiadomo, co to jest za film, a no będzie to coś dużego i będzie to coś, co no jednak jest klasyką. W, jednak jest klasyką.